Dzisiejsza Ewangelia jest dość krótka i praktycznie za każdym razem wprowadza we mnie takie samo odczucie, trochę zaskoczenia, trochę wręcz osłupienia, mógłbym powiedzieć. No bo mówi o, o kwestii nadstawienia drugiego policzka, jeżeli raz zostałem uderzony. Mówi o tym, że jeżeli ktoś mnie zmusza, żeby iść z nim jakąś długą, ciężką drogę, to iść dwa razy dłużej. No i są to takie momenty, które totalnie zaprzeczają temu, co, co w dzisiejszym świecie się tak naprawdę pojawia, bo jesteśmy przyzwyczajeni, mam wrażenie, w tym dzisiejszym świecie do takiego poczucia, że jeżeli mm, chociażby ktoś mnie uderzy, to, to z automatu mam się zrewanżować. Tak jakby cały czas jesteśmy postawieni w takiej postawie, że, że mamy właśnie ten rewanż cały czas, cały czas dawać i jeżeli ktoś mi robi coś złego, to najlepiej no, po, odpłacić mu, mu tym samym. No, a ta właśnie Ewangelia mówi zupełnie coś przeciwnego. I to, co jest chyba najistotniejsze, to fakt, że jeżeli Jezus mówi takie słowa, to coś za tym idzie. Mam tutaj na myśli to, że jeżeli mm, tak zostało powiedziane przez Niego, to najpierw On pokazał, że tak można. No i mamy przykład z, tak naprawdę z ostatniej drogi. Jezus w trakcie drogi krzyżowej był bity, policzkowany i jakby wszelkie krzywdy się mu działy i nigdy nie pomyślał, żeby oddać. Nigdy nie pomyślał o tym, żeby właśnie jakoś to się zrewanżować, tylko właśnie pokornie przyjmował te ciosy. I jest to coś naprawdę ciężkiego do pojęcia i na pewno ciężkiego do, do jakby wdrożenia w swoje życie. Totalnie jakby jest to całkowicie oczywiste, ale jak widać dostaliśmy przykład, że tak się da. I myślę, że, że to jest taki wyznacznik, który, którym powinniśmy, który powinniśmy mieć. Że, że nawet w takich sytuacjach, które właśnie są dla nas mocno niekomfortowe jednak, no właśnie potrafić nadstawić policzek, podstawić, potrafić tak to przyjąć w sposób nieoczywisty dla dzisiejszego świata. Ja myślę, że to jest, to jest zadanie totalnie niełatwe, ale wierzę, że do zrobienia, więc, więc niech to będzie taka myśl na dziś. Postarajmy się mm, nauczyć reagować. O, to, to jest chyba też taki większy proces niż, yy, niż od pstryknięcia palcem, ale, ale wierzę, że, że skoro zostało nam tak pokazane, no to jest to, jest to po prostu możliwe.